Okej. Dobra, to jedziemy. Jakim w ogóle cudem te samochody... No, widzisz, mówiłem, że coś się zaraz dziwnego stanie z tą ciężarówką. Ja cię, co ja robię? Nie, co tu się... Jedziemy tu. Co by się stało, jakbym wjechał w kogoś? Co jest? Co jest? To nie! Przewróć... Okej, no ale... No i się zderzyliśmy tu. Jak się jedzie do tyłu... O. Siemaneczko, z tej strony Wojplu i dziś zagram sobie w Vehicle Masters. E, więc no, okej, co my tutaj mamy? E, musimy tutaj, ja w to też gram pierwszy raz, więc no. Ale okej, mamy tutaj przytrzymać, żeby jechać do przodu. No to jedziemy. No i udało nam się. Okej. Udało nam się tutaj. Zostawcie też subskrypcję, łapkę w górę i um, no, no i tyle. Okej, no ale no i się zderzyliśmy tu. Jak się jedzie do tyłu, o tutaj trzeba zmienić bieg. Teraz do przodu i tam trzeba jechać. Okej. Aha, my to tak mamy, dobra. Okej, udało nam się. Dobra. Okej. Cofamy tutaj. No i udało nam się znowu. Okej. No i dobra, mamy już następny level, no to jedziemy tym autekiem. Autem, obojętnie. Okej. Teraz musimy tam jechać. Dobra. Nie, my tu uderzymy w jakiś samochód, co ja zrobiłem. W tą stronę i teraz do przodu zmieniamy bieg i tutaj. Dobra. pięćdziesiąt znowu tych pieniążków zdobywamy. Okej. Um, czyli że co? A, musimy tam, ja już to widzę, musimy tam dojechać. Policja, która jeździ jak... Chyba pijana jest ta policja.
Inni by sobie pomyśleli w tej grze, ale dobra. Okej. Musimy tutaj iść i co? Aha, i teraz mamy coś nowego tutaj. Co mamy z tym zrobić? O, tutaj mamy dać i coś tu kliknąć. Aha. No dobra. To jedziemy dalej. No i się nam udało. Okej, co to jest? Co to jest? Które wybieramy? Albo to, albo no to wybierzmy to. Po lewej stronie najbardziej jakiś pies, nie wiem. No to nie wiem, czy my na-, wybraliśmy źle, czy dobrze. Nie wiem. Ale okej, chyba nie, chyba nie najgorzej, ale okej. Okej, niech będzie taki jakiś... O, tutaj mamy tego psa. No ale nie da się niestety chyba z nim nic zrobić. Nie, nie da się raczej. Okej. No dlaczego to nie działa? No co jest? Przecież zaparkowaliśmy. Zaparkowałem tutaj. No, jest. Okej, tu musimy dać i teraz to puścić. Okej. Nacisnąć ten guzik, no ale dobra, mamy następne sześćdziesiąt tego czegoś, tych pieniążków po prostu, no. Okej. No i teraz będziemy musieli to gasić pewnie, tak? Tak. Okej, tutaj. Tam jeszcze, tu jest wszystko. Okej. Czyli, że mamy też takie levele, w których nie tylko jeździmy, ale też musimy, nie wiem, jakiś pożar gasić albo coś. Ja prawie walnęliśmy w ten samochód, co tam był. Okej. I co teraz? Reach the fire. O, widzę, tam musimy jechać. Okej. Nie, autobus tu jest. Okej. Teraz tu jedziemy. Fajna ta gra, co nie? Nie! Nie! I co to było? Ja tu mówię, że fajna gra i rozwalam tu wszystko tym autem. No nie, no co się dzieje? Ja ci nie, nie umiem jeździć w tej grze. Okej. Dobra. Tutaj. Okej, mamy. Już i teraz musimy tutaj gasić. Dobra.
Okej, tutaj. Nie, gdzie ja to tym... Tutaj na ten ogień to musimy dać, okej. Udało nam się znowu trzy gwiazdki. W ogóle tu się da mieć mniej niż trzy gwiazdki, na przykład dwie albo coś, bo mi się nie wydaje. A chyba się da, jak nie zdobędziemy wszystkich tych końców tam, co są. Okej. Dobra, tutaj jedziemy. Zatrzymaj się! Ja cię, prawie bym się nie zatrzymał, okej. Jedziemy tu. Co by się stało, jakbym wjechał w kogoś? Co jest? Co jest? To nie! Przewróciliśmy kogoś. Okej, czyli że tak nie można robić, bo wtedy będzie źle. No nie! Ale blisko, żeby znowu tak się stało, a ja tego teraz nie robię specjalnie. No co jest? Ja tym taksi nie potrafię jeździć. Dobra, jedziemy tyłem, jeśli się da, tak. Aha, nie widzę nawet, gdzie jedziemy. Więc tak słabo trochę. Okej, nie w tą stronę! Dobra, tutaj zdobywamy te końce. Ciekawe, co by się stało, gdybym, nie żebym przejechał, tylko... Aha, ten policjant na to uwagi nie zwrócił. Tylko sobie tam pije jakąś kawkę czy coś. Stój! Okej, teraz możemy jechać. Dojedziemy tam w końcu czy nie? Chyba nie. Dobra, co jest? Nie. Nie, ja tam nie dam rady. Nie dam rady tam. Widzicie, co tu się dzieje? Okej, w tą, czyli że w tą. Musimy jechać, ale nie tak bardzo. No nie, naprawdę my tam nigdy nie dojedziemy. Okej, tak to zrobimy. Teraz do przodu. Dlaczego to się nie zalicza? No nie. Jest w końcu. Okej. I co teraz będziemy? To ten środkowy wybierzmy sobie. pięćset tego czegoś. O, czyli że wybraliśmy chyba najlepiej. Z tego, co mi się wydaje, bo tam rzadkość pokazują. Okej. Mamy jakiś garaż tutaj. Możemy zmieniać tutaj różne rzeczy. O co z tym chodzi? Kolor możemy zmienić. Aha, no ale okej, na razie nie zmieniamy nic. Może później to sobie ogarniemy. Okej.
No i dobra. Okej. Dostaliśmy siedemdziesiąt znowu. Co my mamy zrobić? A, musimy to wziąć. No nie, znowu. Teraz tego nie weźmiemy. Chyba że jednak może nam się uda. Wystarczyło to tylko przytrzymać. A... Okej, <laughs> udało się jakoś. Dobra, myślałem, że to się nie uda. Okej. Udało nam się. Wszystko dobrze i okej. W garażu coś tutaj mamy. To jaki możemy sobie ulepszyć jakiś tutaj samochód? No nie wiem, jaki byśmy mogli. Ten może sobie ulepszmy. Jaki by było fajnie sobie tutaj. Na razie pozbierajmy jeszcze dwa tysiące, bo wtedy są tam jakieś fajne rzeczy. Za dwa tysiące do odblokowania. Okej. Teraz musimy ten samochód podnieść. A tam musimy jechać, okej. No i jest git chyba. A jeszcze tutaj mamy. Okej. Okej, no i udało nam się znowu. Co to jest jeszcze? No tutaj mamy też różne rzeczy. To może to sobie ulepszmy prędzej. Co my tutaj mamy ciekawego? Zobaczmy. Jakby to wyglądało coś takiego tutaj. Aha. Dobra, no to na razie zostawmy jednak to. Co się dzieje z tym autem? Co się z tą ciężarówką dzieje? Ja tym skręcać nie mogłem. No, widzicie, to się zaraz przewróci ta ciężarówka. Okej. Stój! Okej. Dobra, to jedziemy. Jakim w ogóle cudem te samochody... No, widzicie, mówiłem, że coś się zaraz dziwnego stanie z tą ciężarówką. Ja cię, co ja robię? Nie, co tu się stało z tą ciężarówką? No nie da się tak.
Jocie! Czemu to skacze ta ciężarówka? Nie, no ja to jeszcze... Co to są za guziki? Można tu jakiś... O, tu jest restart, okej. Dobra, to jeszcze raz. Okej. Tam kogoś przez przypadek uderzyliśmy tą ciężarówką. Ja się boję, żeby ona znowu się z nią, z tą ciężarówką tak dziwnie nie stało. Teraz ma stać. Okej. Okej, no to jedziemy. Ja cię uderzyliśmy w to. Okej. Udało nam się. W końcu. Okej. Dobra. Co to jest? Coś nowego. O, tu też do góry i tak dalej. Okej. No i okej, dobra. No to jeżeli chcecie więcej um, Vehicle Masters czy jakoś tak, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No. No to pa pa.